Ja miałam przerażenie w oczach.
Mamo, to tu będziesz mieć, patrz.
Tu będzie miała przerażenie w oczach.
Ja od razu mówię, że na wyższą nie idę, Amela. Ja jestem cała spocona.
<laughs> Jeszcze szarą bluzkę ubra.
To ciesz się, bo mi zimno.
<laughs> Amela, jak tam chill?
No.
Nie patrz w dół, pamiętaj, bo jak nie patrzysz w dół, to jest git.
Nie bądź osłem.
Nie bądź osłem, nie patrz w dół. Nie zatrzymuj się i nie patrz w dół. Bo jak się zatrzymasz, to rypnie.
Wysoko wcale.
Czemu ty zawsze pierwsza? Tak nie fair.
Jak to ja mam przejść?
Na tym to się już trochę boję. Mamo, na tym to się już trochę boję. Nie, tutaj nie jest tak strasznie.
Jest. No, nawet mi nie mówcie, bo ja już mam dosyć.
Ciocia, to jest początek dopiero.
A mogę zejść jeszcze? Ej, trochę strasznie.
A co tam jest takiego?
Nie wiem, jeszcze nie, ale...
Wy nawzajem się nakręcacie.
Ciotka, ty masz milowe kroki tu.
Chociaż ty idziesz szybciutko, żeby tylko...
Kaczka szybka.
Już, już, już. Ja sobie mieć to z głowy. O, to trzy przeszkody.
Co tam dzwoni w końcu?
Już będę, Klaudia.
Dobra, dawaj, nagrywam. Uuu!